Wymyślono je ponad 3000 lat temu w Chinach, a współcześnie wspaniale służą kobiecej sylwetce. Bańki chińskie. Porozmawiamy teraz o tym tanim, zdrowym i bardzo skutecznym sposobie modelowania sylwetki. Jest ze mną pani Ewelina Kwapisz z Centrum Elite, Centrum Laseroterapii i Modelowania Sylwetki w Warszawie. I pokażę Państwu, jak wygląda taka bańka chińska, nieco zmodyfikowana i uwspółcześniona, bo Państwo pewnie kojarzą. Bańka chińska taka zwykła, może być szklana albo gumowa, kupuje się w aptece, nie jest droga i do użytku domowego doskonała. Natomiast w gabinecie kosmetycznym możemy zrobić taki zabieg modelowania za pomocą takiej szklanej bańki chińskiej. I co tutaj działa?
Tutaj wytwarzamy podciśnienie i za pomocą takiego podciśnienia zasysamy sobie skórę w odpowiedni sposób.
To mamy modelkę Karolinę, która dzielnie będzie znosić te wrażenia.
Mamy modelkę. Oczywiście
To nie jest zbyt miłe, bo taki porządny masaż jest dość bolesny, prawda, pani Ewelino?
tak jest.
Jest dość bolesny, ale za to skuteczny. I dlaczego to działa? Co się dzieje w tej skórze, na którą działa podciśnienie?
Przede wszystkim dzieje się to, że warstwy skóry są odciągane, dzięki czemu więcej tlenu i więcej substancji odżywczych może wpływać do każdej z komórek, dzięki czemu komórki są lepiej odżywione.
Mhm. A czy się spala szybciej tłuszcz?
Troszeczkę tak, na pewno przyspieszamy metabolizm, ponieważ jest więcej tego tlenu. Jeśli jest więcej tlenu, no to wtedy metabolizm może działać sprawniej.
Pani Karolino, niech pani da znak, czy boli, czy nie? Na razie nie.
To jest na razie wersja dobra.
To niech pani zrobi troszkę mocniej. <laughs> Zrobimy eksperyment, ale tak, żeby pani nie zrobić krzywdy. Dobrze. I ile zabiegów trzeba wykonać, żeby, powiedzmy, obwód uda zmniejszył się o centymetr?
Zwykle około 10 zabiegów.
Dopiero po 10 jest taki efekt.
Pierwsze efekty widoczne są zawsze na skórze.
Jak tam żyje pani? Jeszcze w porządku, dobrze. A od razu już widać zaróżowienie.
Na początku już tak jest. Po pierwszym zabiegu skóra już będzie znacznie wygładzona i wtedy też pacjentki zwykle widzą pierwsze efekty, zwłaszcza po skórze.
Czyli skóra jest jędrniejsza, tak? Gładsza?
Dokładnie tak. Jest jędrniejsza, gładsza.
Czy ten celulit znika od razu?
Niestety nie. Mniej więcej po 5-6 zabiegach widoczne są pierwsze objawy, jeśli chodzi o walkę z celulitem.
Czyli w połowie cyklu. Mhm. Jaki jest kierunek ruchu? Czy to jest ważne, żeby on był zgodnie z ruchem wskazówek zegara?
Tutaj już nie ma takiego znaczenia. Nie.
Nie.
Przy tej części możemy sobie robić ruchy w tą stronę, w drugą, kółeczka, w zależności od tego, jak komu jest wygodnie.
Mhm. Dobrze.
Jeśli chodzi o bańkę chińską w domu, ciężko jest wykonać ruchy takie okrężne, w związku z czym zalecamy raczej takie ruchy posuwiste bardziej.
Mhm. Od kolana ku górze widzę, że pani tutaj pracuje.
Tak jest.
A czy brzuch możemy w ten sposób masować?
Zwykle tak. Tak, tak naprawdę możemy każdą partię ciała...
Nic się nie stanie nam? Nie uszkodzi wątroby?
Nie, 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 absolutnie nie. Każdą partię ciała można masować w ten sposób. Jeśli chodzi o ten zabieg, robimy go nawet na twarz i na piersi, w zależności od tego, co chcemy uzyskać.
Na piersi także?
Tak.
A co, powiększa piersi?
Podnosi biust przede wszystkim.
Aha.
Więc tutaj,
Ale czy jest bezpieczne? W jaki sposób masujemy piersi?
jeśli chodzi o masaż piersi, mamy takie specjalne nakładki, które powodują zasysanie piersi i unoszenie tych piersi.
Aha.
Więc to jest taka gimnastyka dla biustu przede wszystkim.
Mhm.
Panie bezpośrednio po zabiegu widzą różnicę, bo biust jest najzwyczajniej w świecie uniesiony.
Mhm. Myślę, że sporo pań ma kłopot z górną częścią ramienia, bo tutaj tłuszcz się odkłada w taki nieładny sposób. Czy to bańka chińska również może pomóc zniwelować tak zwane falbanki?
Jak najbardziej. Tak, tak. To są tak zwane chicken wings.
Tak? Chicken wings, jak to spożywczo brzmi.
<laughs> I dokładnie. Jeśli chodzi o ten zabieg, jest on jak najbardziej wskazany, zwłaszcza przy takiej skórze firankowatej, gdzie jednak ona jest bardzo pozbawiona jędrności.
Mhm. Dobrze, może już wystarczy, bo to udo będzie zmasakrowane, może drugie teraz pani zacznie robić, nie?
No, tutaj jeśli chodzi o ten zabieg, tak, cały zabieg na nóżki trwa około 45 minut do godziny.
A w ogóle jak długo trwa taki zabieg? Z godzinę tak się trzeba męczyć? Mhm. A domowy? A domowy tą bańką chińską gumową. Państwo wiedzą, jak wygląda taka gumowa, prawda?
A, coś nam spadło.
Normalna niebieska, najczęściej dość duża.
Jeśli chodzi o domową wersję, no to z doświadczenia własnego wiem, że tak długo się nie da samej męczyć.
Nie wytrzyma się, prawda? Poza tym trochę boli to.
Dokładnie. Tak jest. Najlepiej jest jednak, żeby ktoś w domu masował, tak?
A jest taka innowacyjna myśl, pojawiła się tutaj na planie. Mężczyźni pytają, czy odkurzaczem można też.
Jakby się uparł, to pewnie.
Ale tylko samą tą taką wąską rurką chyba, prawda?
Ale dokładnie, ale tylko wąską końcóweczką. Ewentualnie można kombinować, tak?
I to się nazywa odkurzanie kobiety. Nie wiem, czy pani chciałaby na to pójść.
No nie, no do tego bym już nie przyłożyła ręki.
<laughs> Dobrze, czy ważna jest ta oliwka, którą pani smaruje naszą modelkę?
Jak najbardziej.
Czy musi mieć jakieś określone działanie, czy zwykły olej spożywczy?
Oliwka. Nie, nie, może być najzwyklejsza oliwka. Ona po prostu zmniejsza tarcie, więc skóra nie cierpi tak bardzo, bo niestety, ale powierzchowna warstwa skóry narażona jest na dosyć duże tarcie bańką. Więc nie chcemy się nabawić podrażnień, tak?
Dobrze.
Chcemy przede wszystkim działać na te głębsze warstwy skóry.
Mhm. Ten zabieg nazywa się SPM, tak?
SPM, tak jest.
I o takie zabiegi pytamy. Jaki jest koszt średni przeprowadzenia całej serii tego?
Jeśli chodzi o całe nóżki, no to koszt 10 zabiegów to jest około 1600 zł.
To sporo.
Natomiast zwykle, tak, tak.
To lepiej chyba bańka chińska w domu plus przysiady.
No, przysiady zawsze zalecam swoim pacjentkom, to <laughs> prawda.
Może.
Oczywiście wiadomo, że we wszystkim najważniejsza jest konsekwencja i systematyczność.
Święte słowa, ale kto to robi? <laughs>
No, ja moje pacjentki pilnuję bardzo.
Naprawdę? I sobie, a jeszcze w domu potem wzmacniają działanie tego zabiegu i coś tam jeszcze robią?
<laughs> Dokładnie. Tak, w domu zalecam przede wszystkim owijanie ciała jako taki dodatkowy efekt. Przede wszystkim owijamy ciało na przykład na krem cynamonowy, bo on przyspiesza mikrokrążenie.
Cynamonowy. A nie wystarczy zjeść placka jabłkowego z cynamonem?
No nie, bo wtedy nie ta partia działa.
<laughs> Pewnie nie.
<laughs>
<laughs> Wiem, żartuję, żartuję. No pokazaliśmy Państwu stosunkowo niedrogi, jeżeli wykonujemy go w domu, to w ogóle bardzo tani. W gabinecie pewnie jest to bardziej profesjonalnie, ale kosztuje więcej.
No, jeśli chodzi
Sposób na to, żeby wymodelować sylwetkę, czyli możemy unieść pewne partie, na którym nam zależy, tak? Czyli biust, pośladki do góry, uda smukleją, wszystko się ładnie zaokrągla, młodniejemy na wiosnę, czyli wyglądamy ślicznie.